Po trzymiesięcznym okresie zawieszenia Oddział Onkologii i Hematologii Dziecięcej w Zespole Szpitali Miejskich w Chorzowie wznawia swoją działalność. Personel lekarski został skompletowany i obecnie trwają prace mające przygotować budynek na ponowne przyjęcie pacjentów.
Mamy dzisiaj dla Państwa, a w zasadzie dla wszystkich małych pacjentów bardzo dobrą wiadomość. Otóż oddział onkologiczno-hematologiczny znowu w Chorzowie rusza. Po paru miesiącach przerwy, przypomnijmy, sierpień tego roku, lekarze jedni odchodzą na emeryturę, inni specjaliści się przenoszą do innej placówki. Oddział pozostaje bez zabezpieczenia medycznego, w związku z tym musieliśmy oddział zawiesić, a dzieci były odsyłane do Zabrza, Ligoty, Krakowa, co się wiązało oczywiście z pewnymi utrudnieniami. Myślę, że otwarcie tego, czy też odwieszenie tego oddziału na pewno ucieszy wielu rodziców, którzy tutaj u nas w Chorzowie, w naszym szpitalu się już leczyli od dawna i dzieci się czuły u nas po prostu jak w domu. Tutaj też dużą rolę odegrała Fundacja Iskierka, która opiekuje się dziećmi onkologicznymi. Ciężka praca dyrektora, nie ukrywam, spowodowała i wiele rozmów przeprowadzonych z różnymi specjalistami w końcu doprowadziły do szczęśliwego finału. Pani doktor Katarzyna Machnik zgodziła się przyjść do nas z powrotem, bo już kiedyś u nas pracowała, i podjąć się tego wezwania, czyli zostać ordynatorem tego oddziału.
Los tych małych pacjentów rzeczywiście no, jest szczególny, tak? Oni potrzebują oprócz profesjonalizmu i takiego profesjonalnego podejścia i nowoczesnego leczenia potrzebują ciepłej, domowej atmosfery i potrzebują ludzi, którzy to robią z pasją. I ten oddział wykonywał to zadanie przez prawie dwadzieścia lat. I po prostu sama myśl o tym, że, że, że może przestać funkcjonować, po prostu no nie dawałaby spokojnie spać, tak mogę powiedzieć. No to jest po prostu prawda. <laughs> Także zdecydowałam się porzucić te poprzednie obowiązki, które na pewno wymagały mniej wysiłku, e, pozwalały bardziej cieszyć się życiem rodzinnym, na rzecz tworzenia po raz kolejny, znaczy nie tworzenia, tak, jakby kontynuacji pracy tego oddziału.
Chorzowski Oddział Onkologii i Hematologii Dziecięcej zacznie ponownie funkcjonować od dnia pierwszego grudnia tego roku.